Jeżeli chcesz płacić niższy podatek dochodowy, warto, żebyś przyjrzał się ulgom, z których można w tym podatku skorzystać. Poza popularną ulgą B plus R mamy też szereg innych ulg skierowanych do szerokiego grona podatników. Jedną z nich jest właśnie ulga na ekspansję. Jeżeli jesteś producentem, bierzesz udział w targach, wydałeś na te targi na przykład dziesięć tysięcy złotych, możesz, oczywiście zaliczyłeś te wydatki w koszty uzyskania przychodów, to poza zaliczeniem w koszty uzyskania przychodów możesz dodatkowo, przy spełnieniu oczywiście odpowiednich warunków, odliczyć te dziesięć tysięcy od podstawy opodatkowania. Czyli jeżeli jesteś na przykład na podatku liniowym, najpierw wrzuciłeś w koszty, zapłaciłeś tysiąc dziewięćset mniej podatku, to później możesz jeszcze dodatkowo te same dziesięć tysięcy odliczyć od podstawy opodatkowania i zapłacić o drugie tysiąc dziewięćset złotych mniej. Nazywam się Dorota Kosacka, jestem doradcą podatkowym w D B O Polska. Dzielę się z Państwem wiedzą również na szkoleniach z zakresu prawa podatkowego, między innymi comiesięcznym Vademecum Zmian i Nowości. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani czy to doradztwem stałym, czy to doraźnym, czy też szkoleniami podatkowymi, zapraszamy na nasze strony internetowe, szczegóły w linkach pod opisem. Proszę Państwa, wracamy do naszej tytułowej ulgi na ekspansję. Wspomniałam już o korzyściach, jakie daje ta ulga, czyli z jednej, jeśli Państwo ponieśliście wydatki, które ustawodawca uznaje za tak zwane, tak zwane wydatki kwalifikowane, najpierw może wrzucacie je w koszty uzyskania przychodów, potem dodatkowo tą samą kwotę już bez poniesienia, ponoszenia żadnych dodatkowych wydatków zaliczacie, odliczacie po prostu od podstawy opodatkowania, czyli mamy podwójną korzyść na poniesieniu danych wydatków, podwójną korzyść podatkową. Proszę Państwa, kogo dotyczy ulga, czy może do jakiej wysokości może najpierw z tej ulgi na ekspansję możemy skorzystać? Otóż, proszę Państwa, możecie odpisać wszystkie wydatki, które ponieśliście na te, w ramach tych kosztów kwalifikowanych. Ja później dokładnie ten temat omówię, maksymalnie do wysokości dochodu, które Państwo w danym roku osiągnęliście, ale nie więcej niż milion złotych. Czyli jeśli w trakcie roku na ekspansję wydaliście na przykład, proszę Państwa, czterysta tysięcy, to te czterysta tysięcy poza zaliczeniem w koszty uzyskania przychodów jeszcze dodatkowo możecie odpisać od podstawy opodatkowania, więc jeśli policzymy razy dziewiętnaście procent, to rocznie może się okazać, że macie Państwo całkiem spore oszczędności podatkowe. Do kogoż więc jest skierowana ulga na ekspansję? Ulga na ekspansję dotyczy, proszę Państwa, producentów, czyli jeżeli Państwo jesteście producentem na przykład mebli, jesteście producentem y, odzieży, y, czy jesteście producentem, nie wiem, kosmetyków, artykułów spożywczych, czy jakichkolwiek innych rzeczy, to ta ulga jest przeznaczona właśnie dla Was. Y, Niestety, proszę Państwa, ta ulga nie dotyczy osób, które świadczą usługi. Czyli jeżeli Państwo na przykład wytwarzacie oprogramowanie, to będziecie mogli skorzystać z I P Boxa czy z ulgi B plus R, do czego gorąco zachęcam i pewnie O, o czym powiemy w którymś z kolejnych odcinków, ale ulga na ekspansję niestety nie jest skierowana do Was. Ulga na ekspansję dotyczy właśnie tych podmiotów, które wytwarzają produkty, ale rozumiane jako takie rzeczy materialne. Ulga na ekspansję nie dotyczy, proszę Państwa, również handlowców, czyli jeżeli Państwo kupujecie, sprzedajecie ten towar w stanie nieprzetworzonym, w takim jak go nabyliście, no to niestety, proszę Państwa, ta ulga również Państwa nie obejmie. Ale jeżeli, tak jak wspomniałam, jesteście na przykład producentem mebli, szyjecie Państwo na przykład odzież, produkujecie kosmetyki, ta ulga jest skierowana do Was, ale proszę Państwa, ta ulga może mieć zastosowanie również w innych branżach. Jeżeli Państwo na przykład jesteście deweloperem, budujecie domy, ale tutaj z zastrzeżeniem, że robicie to własną ekipą budowlaną, również da się z tej ulgi na pracę budowlaną, na ulgę, w ramach tej ulgi na ekspansję skorzystać. W praktyce pojawia się niestety trochę problemów z tym, kto jest producentem. Czy jeżeli, proszę Państwa, mam swój własny produkt, który sprzedaję pod własną marką, wedle własnej receptury, ale zlecam jego produkcję dla firmy X, to czy producentem jestem ja, czy on? Proszę Państwa, niestety organy podatkowe na dzień dzisiejszy twierdzą, że producentem nie jest posiadacz marki, tylko producentem jest ta firma, która faktycznie, powiedziałabym, ten produkt od podstaw stworzyła. Natomiast niestety szereg problemów pojawia się, kiedy właśnie jeden podmiot robi jakąś część, drugi podmiot jaką, robi jakąś część. Tutaj, proszę Państwa, jest wiele sytuacji, które niestety może wymagać wniosku o interpretację. Więc pierwsza rzecz, pierwsze, pierwsze wymaganie to musicie być Państwo producentem, no i musicie Państwo po drugie ponosić wydatki kwalifikowane. Do tych wydatków kwalifikowanych, które uprawniają, proszę Państwa, do skorzystania z ulgi na ekspansję, zaliczamy przede wszystkim koszty uczestnictwa w targach. Niestety, proszę Państwa, nie wszystkie wydatki, które Państwo poniesiecie na targi, będziecie mogli odpisać w ramach ulgi na ekspansję. Ustawodawca mówi wyraźnie, że chodzi o organizację miejsca wystawowego, o zakup biletów lotniczych dla pracowników i zakwaterowanie i wyżywienie pracowników. Czyli, proszę Państwa, najprościej mówiąc, organizacja stoiska, bilety lotnicze, prawda, hotel i tak dalej, to w ramach tej ulgi na ekspansję odpiszecie. Dotyczy to zarówno, proszę Państwa, targów krajowych, jak i targów zagranicznych. Zwracam jednak uwagę, że jest to katalog zamknięty, czyli jeżeli Państwo na przykład będziecie mieli, wyślecie pracownika na targi samolotem, to bilet lotniczy Państwo w ramach kosztów kwalifikowanych i w ramach tej ulgi możecie odpisać, ale jeżeli pracownik pojedzie pociągiem, no to już niestety tego biletu, proszę Państwa, na pociąg już w ramach ulgi na ekspansję uwzględnić Państwo nie możecie. Możemy się zastanawiać, czy nie jest to trochę absurdalne. Warto jednak wiedzieć, przy jakich wydatkach mamy możliwość skorzystania z tej ulgi. Mamy też, proszę Państwa, drugą grupę wydatków i to taką dużo, dużo pojemniejszą, jeżeli chodzi o tą ulgę na ekspansję. To są, proszę Państwa, działania promocyjno-informacyjne. Bardzo szerokie pojęcie, mnóstwo rzeczy też tu się mieści. Ustawodawca wymienia przykłady, mówi na przykład zakup przestrzeni reklamowych, przygotowanie strony internetowej, czyli jeżeli Państwo na przykład tworzycie sklep internetowy czy stronę internetową, na której będziecie promować swoje produkty, to również, proszę Państwa, ten wydatek jest wydatkiem kwalifikowanym w ramach ulgi na ekspansję. Mowa jest, proszę Państwa, również o publikacjach prasowych, o, proszę Państwa, broszurach, katalogach informacyjnych, ulotkach i tak dalej, i tak dalej. Czyli, proszę Państwa, te wszystkie rzeczy, które Państwo poniesiecie w ramach reklamy produktów, które Państwo y, produkujecie, u-, będą uprawniały Państwa do skorzystania z ulgi na y, ekspansję. Proszę Państwa, w zakresie tej, w ramach, w zakresie tych wydatków warto zwrócić uwagę na jeden drobiazg. Jeśli Państwo tworzycie sklep internetowy, jesteście powiedzmy tym producentem mebli, to wydatki związane z tym sklepem internetowym, na którym będziecie sprzedawali swoje meble, jak najbardziej będą kosztem uzyskania przychodów. Podobnie jak targi, ulotki, katalogi i inne rzeczy. Ale załóżmy, że tworzycie Państwo sklep internetowy i w ramach tego sklepu internetowego pokaz-, będziecie Państwo sprzedawać i produkty, które Państwo produkujecie, czyli te powiedzmy te meble, kanapy, krzesła, które Państwo sami wyprodukowaliście, ale macie również linię produktów, którą Państwo nabywacie od innego podmiotu i sprzedajecie na własnych stronach internetowych. W takim przypadku również wydatki na utworzenie tej strony internetowej będą uprawniały Państwa do ulgi na ekspansję, ale w proporcji, w proporcji, proszę Państwa, wynikającej z udziału tak naprawdę, z udziału przychodów sprzedaży produktów w Państwa przychodach ogółem. Tutaj musicie Państwo znaleźć, powiedziałabym, klucz podziału i wedle tego klucza podziału, e, tego, e, odliczenia dokonać. E, Proszę Państwa, do ulgi na ekspansję uprawniają również takie wydatki jak dostosowanie opakowań do wymagań kontrahentów, przygotowanie dokumentacji, proszę Państwa, na przykład do certyfikacji towarów. W wielu przypadkach towary, zwłaszcza przy wprowadzeniu ich na obcy rynek, takiej certyfikacji wymagają, czy też, proszę Państwa, na przykład dokumentacja niezbędna do przystąpienia przetargu. Jeśli Państwo ponosicie wydatki na ten cel, również, proszę Państwa, te wydatki uprawniają do ulgi na ekspansję. Ulga na ekspansję, proszę Państwa, jest w wielu firmach taką ulgą, która tak naprawdę nie wymaga robienia, jakby to powiedzieć, niczego więcej skomplikowanego. Poza tym, że Państwo powinniście dokładnie, punkt po punkcie przejrzeć, co tak naprawdę Państwo w tych wydatkach macie. I to nie jest tak, że musicie wszystkie wydatki zidentyfikować dokładnie. Czyli jeżeli Państwo na przykład ponieśliście duże wydatki na reklamę, na przykład, nie wiem, radiową, telewizyjną, billboardową czy jakąkolwiek inną, A zastanawiacie się nad tym, czy nie wiem, ten wydatek jakiś tam drobny na ulotkę to możecie wrzucić w ramach kosztów kwalifikowanych, czy nie. Proszę Państwa, nie ma przeszkód. Możecie tylko w stosunku do wybranych wydatków, do wybranej grupy wydatków skorzystać na, na ulgę na ekspansję, czasami nazywaną również ulgą na zwiększenie przychodów ze sprzedaży. No dobrze, proszę Państwa, to wyłapaliśmy te wszystkie wydatki kwalifikowane, sumujemy, proszę Państwa, te wydatki kwalifikowane. Dobrze jest sobie gdzieś założyć albo jakieś, proszę Państwa, zestawienie w Excelu, albo, proszę Państwa, z-, zrobić konta pozabilansowe. Tutaj też warto, proszę Państwa, pewne dodatkowe elementy uszczegółowić. Ja tak przynajmniej wynika, powiedziałabym, z naszej praktyki, że później rozdzielić, które wydatki czego dotyczyły. Natomiast, proszę Państwa, no właśnie, sumujemy, najpierw wrzucamy w koszty, natomiast z ulgi korzystamy dopiero w rozliczeniu rocznym, czyli Państwo w trakcie roku nie jesteście w stanie odpisać tych wydatków od podstawy opodatkowania, natomiast zamykacie Państwo rok, przeglądacie faktury, przeglądacie wydatki, z ulgi, jeżeli widzicie, że spełniacie warunki, możecie skorzystać. Korzystacie Państwo z tej ulgi i proszę Państwa, przy niektórych ulgach jest tak, że jak już ponieśliśmy te wydatki, odpisaliśmy, to nic więcej się nie dzieje. Tak na przykład jest z ulgą B plus R, czyli jeżeli Państwo prowadzicie prace badawczo-rozwojowe, to nieważne, co się, co się później u Was dzieje, czy ta, te prace przyniosły efekt pozytywny, nie przyniosły, no bo wiecie, przy B plus R C różnie się dzieje, Państwo macie prawo po prostu do odliczenia tych wydatków od podstawy opodatkowania. Natomiast, proszę Państwa, przy uldze na ekspansję jest troszeczkę inaczej. Otóż, jeśli Państwo skorzystaliście z tej ulgi na ekspansję, macie jeszcze taki warunek, żeby tą ulgę dalej utrzymać i zachować, że musi u państw, muszą się u Państwa zwiększyć albo przychody ze sprzedaży produktów, albo muszą się pojawić przychody ze sprzedaży produktów dotychczas przez Państwa nieoferowanych, albo pojawić się przychody ze sprzedaży produktów w innym kraju. W związku z tym, proszę Państwa, e, może się zdarzyć taka sytuacja, że ktoś z tej ulgi skorzysta, ale potem w tym okresie dwuletnim, bo taki mamy okres, jakby to być, w którym musicie to Państwo weryfikować, no niestety okaże się, że dla przykładu nie było ani sprzedaży nowych produktów, ani nie było na, w innym kraju, ani, proszę Państwa, na przykład nie udało się Wam zwiększyć przychodów ze sprzedaży. Co w takim przypadku? Otóż, proszę Państwa, w tym ro-, w rozliczeniu za ten rok, w którym upływa dla Państwa ten okres dwuletni, prawda, na osiągnięcie tych odpowiednich wskaźników, należy dokonać podwyższenia podstawy opodatkowania. Ale nie płacimy, proszę Państwa, odsetek za zwłokę, nie pojawiają się nam tutaj odsetki za zwłokę, czyli, proszę Państwa, najpierw na przykład w ramach ulgi na ekspansję odliczyłam dziesięć tysięcy złotych od podstawy opodatkowania i jeżeli udało mi się zwiększyć przychody ze sprzedaży, a zaraz powiem dokładnie na przykładzie w jakim okresie, to wszystko jest w porządku, prawo do tej ulgi zachowuję. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli się okaże, że mija ten okres dwuletni, no i niestety warunków nie udało nam się spełnić, bo sytuacja na rynku była taka, a nie inna, to, proszę Państwa, będziemy musieli oddać tę ulgę, ale robimy to na bieżąco, w bieżącym okresie, nie cofamy się wstecz, nie korygujemy wcześniejszych zeznań, nie płacimy też odsetek za zwłokę. Proszę Państwa, no to jak liczymy ten warunek zwiększenia przychodów ze sprzedaży, czy proszę Państwa ze sprzedaży nowych produktów, czy wprowadzenia nowych produktów, osiągnięcia przychodów, prawda, w nowym kraju? To proszę Państwa, jeżeli mamy te zwiększenie przychodów ze sprzedaży, to jeśli Państwo ponosicie wydatki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jako bazę do liczenia tego wzrostu bierzemy przychody z roku poprzedniego. Czyli jeżeli Państwa rok podatkowy jest zgodny z rokiem kalendarzowym, bierzecie Państwo pod uwagę rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i to będzie baza, do której będziecie Państwo porównywali, czy doszło do zwiększenia przychodów ze sprzedaży. Jeżeli Państwo ponieśliście wydatki w dwa dwadzieścia cztery, mamy tę bazę z dwa dwadzieścia trzy, załóżmy, że Państwa przychód wynosił milion złotych, to proszę Państwa, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym lub dwa tysiące dwudziestym piątym musi u Państwa ten przychód ze sprzedaży produktów być większy niż te nasze bazowe milion złotych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę Państwa, dużo wątpliwości niestety się pojawia w praktyce wokół liczenia tego limitu, czy należy go liczyć, w, czy wzrost ma nastąpić w każdym roku, czy wystarczy, że w jednym. Mamy, proszę Państwa, projekt objaśnień Ministerstwa Finansów. Nie są to jeszcze niestety finalne objaśnienia, ale projekt objaśnień Ministerstwa Finansów w zakresie ulgi na ekspansję. Tam się mówi o tym, proszę Państwa, że wystarczy wzrost w jednym z dwóch lat. Czyli jeśli Państwo w jednym z dwóch lat przekroczycie ze sprzedaży produktów te przychody z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to zachowujecie w pełni prawo do ulgi na ekspansję. Podobnie, proszę Państwa, z pojawieniem się nowych przychodów z sprzedaży nowych produktów, czy proszę Państwa, ze, na, na terenie nowego kraju. Zwracam też, proszę Państwa, uwagę, że jak będziemy dokonywali porówna-, porównania, to należy porównać nie przychody ze sprzedaży, proszę Państwa, wszystkie, które mamy, tylko przychody ze sprzedaży produktów. Czyli jeżeli Państwo macie dostawę towaru, macie Państwo sprzedawane towary handlowe, macie Państwo sprzedawane produkty i do tego przychody ze świadczenia usług, to musimy wyciągnąć z ksiąg przychody ze sprzedaży produktów i to jest, proszę Państwa, dla nas główna baza do naszego porównania. Proszę Państwa, ulga na ekspansję w mojej ocenie jest ulgą wartą do skorzystania. Podobnie, proszę Państwa, jak ulga B plus R, czy ulga na prototyp i ulga na zwiększenie przychodów ze sprzedaży. Szczególnie jeżeli jesteście Państwo producentem, ale nie tylko, w mojej ocenie warto przyjrzeć się szerzej ulgom, które są w podatku dochodowym. Wdrożenie ulgi na stosowania ulgi na ekspansję może być kłopotliwe w pierwszym okresie. Tutaj warto, proszę Państwa, w dobry sposób rozpocząć ewidencjonowanie tych wydatków z oznaczeniem, które na przykład wydatki dotyczą na przykład tylko reklamy i produkcji produktów, a które dotyczą na przykład tylko rekla- dotyczą reklamy również na przykład towarów handlowych, po to, żeby później w odpowiedni sposób te wydatki rozliczyć. Warto też wyodrębnić gdzieś pewne dodatkowe dane w księgach. Natomiast jak Państwo wdrożycie tą ulgę, to w kolejnych latach korzystanie z tej ulgi powinno już być dla Państwa znacznie łatwiejsze. W przypadku ulgi na, na ekspansję są też miejsca, w których warto w naszej ocenie wystąpić z wnioskiem o interpretację indywidualną. Natomiast, proszę Państwa, zważywszy na korzyści podatkowe, które możecie Państwo osiągnąć korzystając z tej ulgi, gorąco zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się bliżej te, tym regulacjom. Ulga na ekspansję, proszę Państwa, dotyczy przy tym zarówno podatników podatku dochodowego od osób fizycznych, jak i podatników podatku dochodowego od osób prawnych, więc bez względu na to, czy prowadzicie działalność jednoosobowo i rozliczacie się na przykład podatkiem liniowym, czy jesteście wspólnikiem spółki cywilnej, jawnej, czy może prowadzicie działalność gospodarczą w formie spółki z o o, ulga na ekspansję jest możliwa do tego, by zastosować ją w Państwa firmie. Tyle, proszę Państwa, dzisiaj na temat ulgi na ekspansję. Jeżeli będziecie Państwo potrzebowali pomocy we wdrożeniu czy to ulgi na ekspansję, czy to, proszę Państwa, na przykład ulgi B plus R czy I P Box, zapraszam do kontaktu dzięki między innymi wniosko, wnioskom o interpretację, które uzyskaliśmy dla naszych klientów. Spore kwoty udało się im, czy znaczne kwoty, bym powiedziała spokojnie, udało się im już zaoszczędzić podatkowo właśnie w formie różnych ulg. Szczegóły kontaktu w opisie do, do niniejszego filmiku. Zapraszam, proszę Państwa, za tydzień na kolejne nagranie.